Panie Ewo, a co robi? Co robi?
Kos, e, kamienie czyszczę sielsko.
A po co?
Zobaczy pan jak ładnie. Co?
No trochę ten, nie panie Ewo, to ja miałem to zrobić. Przyjść do pani ten, nie po co to robiła.
Ja e, tyle razy panu mówiłam, weźmie pan, panie Jerzy, ten, to pan, to dziś, to jutro, to za ciepło, to za zimno i taka w kółko.
No a dzisiaj to...
Zobaczy pan, bramki panie zamknę, zobaczy pan. W truskawkach pan był i co? Proszę mi kury wy, wy tego.
Idę dobrze już. Nie krzyczy na mnie. Kurde.
Zaraz tam pan.
Kurde z kurami jeszcze. Będę tutaj kury jeszcze ganiał. O. Na truskawki przyszły. Kogut przyprowadził. O. <laughs> Zabieraj kogut to swoje kury, już, szybciutko. Bo Ewa krzyczy na was. Już poszły. Asiu, już, zabieraj te kury, kogucie. No, już zabieraj. Poszły. Panie Ewo, pomoże, bo ja nie dam rady. Szybciej pomoże, bo kogut ci nie słucha. Już poszły. Już poszły. Pomoże panie, bo kogut się nie słucha. Już zabieraj kogut te swoje kury i...
A to i pan kur nie umie sam wygonić.
No weźmie, kogut się nie słucha, a tam nie chcę z nim ten, bo jeszcze on zaatakuje i...
Jak ty sam bramkę a nie tak. No.
No, o.
Nie mają gdzie chodzić, tylko po ogrodzie.
Wygania pani ich i ten.
No, a czemu pan...
A pogrzebali trochę.
Y, no, pogrzebali, no.
A jak szybko.
Bo pan był i bramki nie zamknął.
A ja myślałem, że ona automatycznie, że sama się zamyka, nie?
<laughs> Tak, no.
No kurde.
O, auto.
Ten kogut to w ogóle się nie słucha, nie?
No.
Ale ten to zrobiła pani kawałek tutaj ładnej roboty, nie?
No zrobiłam, bo pan y, miał zrobić i nie zrobił tego.
No. To nie lepiej by było popryskać i Roundupem, panie Ewo? To mniej pracy.
A gdzie ja będę Roundupem?
Ale nie, to szkoda...
Sama siebie truć? Przecież ja chodzę, kury chodzę i będę robiła.
No. No, szkoda zdrowia, nie?
No.
Ma pani rację, to lepiej ten, ale ładnie pani wyszło, nie?
Bardzo ładne, nie? Jeszcze
No i kosiarko to żył, żyłkowo, nie?
szyłkowo.
No.
Bo taka ta metalowa to się nie nadaje. A do czyszczenia tam o.
No. A to super, nie?
No.
No to jeszcze dla pani tutaj spory kawałek został, nie?
No, a co pan nie będzie pomagał?
A i tutaj to zobaczę, jak tu będzie ciężko szło.
A właśnie.
No. To ja nie wiem tu. No chyba, że jutro przyjdę, to tutaj za dwa metry tak bym dotąd to, to zrobił, co? O ten kawałek, panie Ewo.
Ja, myśl, ja myślałam, że pan...
Bo ja więcej to ja nie dam rady, nie? Tam z dwa metry, tak dwa metry na dwa, to taka. A ile pani godzin to dzisiaj robiła? Ten kawałek, to drogę.
piętnaście minut.
piętnaście minut?
No.
I tak się spociła?
Ja się spociłam?
A nie?
Gdzie? Ja się nie spociłam.
To dobrze pani idzie, bo pani ma wprawę i nie?
No, a pan nie ma.
No a co?
Ja wiem, że pan e, ten.
A ja tam, a zresztą nie będę robił, bo znów pani będzie ten tak jak tamto kosiarkę, no.
A, no tak, o, dobrze pan przypomniał, ja panu nie dam jej, bo pan popsuje znowu i powie, że była.
No. No. I znów będzie pani beczeć i potem ten zacz...
No. To ja najwyżej e, będę, wezmę krzesełko, to usiądę i będę pana pilnować.
No. No. I znów będzie beczeć, jeszcze mi za tamtą kosiarkę, co już na, naprawiałem i ten jeszcze pani pieniędzy za części mi nie oddała. I...
To pan przyniesie mi te części, ja muszę sprawdzić, bo pan to ten.
Panie Ewo, jak ja ten na złom wyrzuciłem, a złomiarze jechali i ten część, i ten złom i te części zabrali, no to skąd ja jej wezmę, no?
A, a, a.
A co pani ten mówiła? Kazała, że ten zostawić ich? Były popsute, to powyrzucałem i...
No powie pan, bo jak ja dla, dla sąsiadki samochód naprawiałam, czy nie, no to starą część się zapakowałam, pokazałam, że wymieniona na nowo.
No.
A ten, bo tak powinno być. A nie, ona pojechała, jakąś część jej wymienili, nawet nie pokazali jaką.
Ja jeszcze pojadę na złom, poszukam, może to znajdę, to pani przywiozę i pokażę, bo, bo pani tu już w ogóle pani dla mnie już nie wierzy w niczym, nie?
No bo to pewnie jutro...
Ja tak się staram, przychodzę, pani pomagam, a pani tu w ogóle już przestaje ten wierzyć mi.
No, no, no. A tutaj też pewnie jutro przyjdzie i kolega za pana to zrobi.
No. Tak?
Tak?
No dobrze, zobaczę, pogadam z kolegą, jak on tam ten, nie?
On może przyjdzie, nie? Ale wie, chociaż postawi mu dobry obiad, no i zapłaci dobrze, bo on powiedział, że jak nie, no to nie, to nie będzie, nie?
Tak?
No, pomagał.
No.
Bo już wie, się schytrzył trochę, to już wie. Trochę przy kasie to też wie. No, on teraz, nie wiem, tam poszedł do jednego, drugiego trochę zarobił, to już tam do mnie, oj, się stawia.
No ja patrzę, że on teraz przytył, bo tak to nie miał co jeść.
No.
No, no to dobrze.
No, już do mnie mówi Jerzy, ale ja tam u ciebie jak dwieście dniówki nie będzie, to nie przyjdę. No ja mówię, no tak, zależenie, nie? <laughs> Za godzinę czasu pracy dwieście, nie?
<laughs> No.
Kurde, mus, muszę sam teraz.
No. I dobrze on nauczył.
No. Niepotrze- niepotrzebnie mu pokazywałem dużo rzeczy, jak się robi, nie?
No. To wie pan, pieniądz to pazerna rzecz.
No. No właśnie.
No.
Je. I co, jak tam kosiarka się nie psuje, tata?
Pazerniacy nie... Na razie nie.
Nie? To na, żył, na żyłce?
Na tyłce, o, widzi pan, no.
Oho. Patrzę, grubo żyłkę ma, nie?
No ale ta, no ale te, tutaj ja to dobrze, bo wtedy nie pęka, co nie?
Założono.
Tak, bo ciężko to zaraz trzeba by było coś nowe nakładać.
No. No. I znów kura przyszła, podsłuchuje, ty. Asio, poszła, ten nie podsłuchuj, co my gadamy.
A, a, a pójdzie i do, te, no, do tego sąsiada, co na niego gadał.
No, wiecie jaka? O, jeszcze uszy nastawię, nie odchodzi. No. O, kurde.
<laughs> Przepowie. <laughs> No,
Panie to...
no, jo, i słucha.
No. No. A poszła ty. Czego słuchasz? Co my gadamy? Co ci interesuje? Zobaczysz, że kurde nie chce odchodzić, nie? <laughs> Kurde, potem pójdzie i wszyscy będą wiedzieli, co my mówiliśmy, nie?
No nie chce, no. I przepowie. No.
A po co ktoś ma wiedzieć? Trzeba gonić te kury i...
Nie no tak. O, jakie już ogóreczki zaczynają.
Ta?
No.
Ale jeszcze co, nie kwitno, nie?
Ale już taki zaraz będę.
Ale poszły w górę teraz, nie?
No też popadał. Muszę poprawić to za chwilę.
No jeszcze, jeszcze może z tydzień albo ze dwa, to już na pewno będą, nie? Ja myślę tak, że z dwa tygodnie, nie?
No, jak wąsy puszcza, a puszczaje, patrzcie.
No. A truskawki to spore, nie?
No, trzeba zaraz znowu kiedyś.
To dobrze, że dobrze, że podlewaliśmy. No ale co, zaraz się skończą, nie?
No truskawka dwa tygodnie i
Kurde, tyle dwa tygodnie, tyle pracy, nie?
bez pracy nie ma kołaczy.
Niestety, panie Jerzy.
To musi pani takie truskawki ten, żeby
Co?
całe lato było, cały sezon, żeby owocowały.
A.
To co to dwa tygodnie? Na dwa tygodnie to co to?
No właśnie muszę takie sezonki znaleźć, żeby i na ten, na jesień też żeby było.
No.
Tam w sierpniu czy kiedy oni aż do ten, do jesieni oni kwitną.
No. No nie, no tak, bo tam na dwa tygodnie to się nie opłaci ich pieleć w ogóle.
Się opłaci, się opłaci.
No.
Trochę drzemów zrobiłam, trochę kompociku, tak.
Te.
A tu może trzeba uważać, że to nie skoczy.
No.
I ten, także tego.
To popadało trochę, panie Ewo, nie? Od razu inaczej, nie?
Ale od razu świeżo.
No, a tutaj to trawę to wypaliło, nie?
No wypaliło. Ale trawa to odrośnie.
No trawa to szybko odrasta, nie? Nawet wypalona i jak deszcz popada, to no to szybciutko, nie?
No. Zaraz się odpije i no.
Już warzywa czy co ten, nie? To już wtedy, to już po nich, nie?
To coś, no, co innego, no.
A tutaj to i kury sobie wyszły, nie?
No, bo jak deszcz padał, to siedzieli w kurniku.
No.
A teraz o, kogucik wyprowadził swoje panny.
No.
<laughs> No.
A tam, a tamte koguciki nie wychodzą, nie? Czy z tamtej strony chodzą, nie?
Z tamtej strony. O, zaraz może muszę sprawdzić, może tam jajko niesie w, w kwiatach. O, tam o.
A tam przy drzewie, nie? No w kwiatach opalnie jajeczko, nie?
A, a dzisiaj, no, a dzisiaj y, tam z tyłu znalazłam. Gdzie indorka siedzi, jajko.
Tak?
No, z tymi kurczakami. Bo indorka była z kurczakami w kurniku, to ona nie miała gdzie, to się bała, to to jak ta indorka, jak się dorwie, to pozabija i ta, która przy kurczakach była.
Mhm. Mhm.
Pilnuje ona, nie?
Mhm. Indyczka dobrze pilnuje, tam nikt nie podejdzie.
No nie. Nawet i pan chciał podejść do kurczaków, a?
To strach tam ten, ona jak się rzuci, to by nie wiem, by zabiła, ja to ledwo uciekłem.
A mnie jakoś tak.
Te? No bo pani zna, mnie nie zna, to...
No, o właśnie.
<laughs> Mnie nie zna, ja tam nawet do kurnika nie wchodzę teraz do pani.
O. To i dobrze, po co pan ma wchodzić i jajeczka wybierać?
No. No, no, nawet nie wiem ile tu pani teraz jajek, jak kury się niosą, nie wiem, nie?
A?
A przedtem chodziłem, to sprawdziłem, zobaczyłem ile tam. A teraz to nic nie wiem.
<laughs>
No.
I dobrze.
No.
No dobra, trzeba za robotę.
No to się bierze panie, a ja tam idę do domu teraz, tam poleżę trochę, bo mnie spać coś dzisiaj się chce, bo przy takiej pogodzie. No to na razie, panie Ewo.
Do widzenia.
Do widzenia.